Za chwileczkę kapitanowie przeczytają kilka zdań dotyczących ducha fair play. Bardzo proszę.
Tak, bardzo się podoba. Emocje niesamowite. Trochę szkoda, że przegrywamy, ale
No, byliśmy bardzo zadowoleni, że Świętokrzyski Związek nas zaprosił na mecz. Bardzo nam się podoba, niestety Polska przegrywa, nie jesteśmy z tego zadowoleni, ale myślę, że wygrają, bo grają dosyć dobrze.